Drogi braty i sestry, ciekawo, czy wy kiedy zwrócili uwagę, że kiedy do kostełu, do katolickiego klasztoru, to zazwyczaj w centrum stoją dwie takie sztukowne, dwie takie przedmioty. Możliwe, wy zobaczyliście takie, zwrócili na takie uwagę. Szczo, jak zachodzisz w hram w centrum jest taki przedmiot. Jeden zazwyczaj jest troszkę takim szerszym, drugi troszkę węższy. Ktoś izbaczy w ci przedmety. Co to może być? Jecharystijny i wivtar Bożego Słowa. W katolickiej zachodniej cerkwi z momentu Watykańskiego Soboru można by tak skazać, że ten wivtar stał bliżej i w tym wivtari jak stoi Jecharystijny uczestniczył razem, to mówi tak nie po drugą postawienie to mu z tego boku i, e, je święty, który obliczem jest kierowany do wszystkich, jaki przychodzą na mesu. I tak samo porucz tego wifteria, tego stołu, jaki bywa jest, jest kamienia albo drewnianym, bażoną, żeby był kamiennym, jest porucz mniejszy przedmiot, wielki albo średni, ale bilia wifteria jest też, co takim codzienną językiem co mówi co a tak, na sprawdzi lepiej mówić, że to jest viftar Bożego Słowa. To mamy w centri Hramu dwa viftaria. Wiktar jest Wiktar, jakomu w składa się żertwa i dary z darów namy, nami, z namy, to znaczy chleb i wino. Ale na słowa sieszczenka, w wielkiej tajemnicy służenia seszczyneckiego słów jakie on mówi gestów jakie on wykonuje z uczastnią wirian duch święty ci nasi dary, chleba i wina przemienia w leczeszny dar ciała i krwi sa chrysta w obecności przychodu spacytela wszczęnyka Żertwy, jaki składa Żertwę, jaki sam żertownykom. І в якій те самій і цим віфтарем. Це вся таємниця Христа Ісуса Христа, Його повчання, послоництва, Його заради названня життя, смерті, Воскресіння. І як пожива вічна, є в цьому місці, вівтар Євхаристійний. І друга частина, якою по порядку є першою. to wiktar Bożego Słowa. Ta ambona to wiktar Bożego Słowa. To nie tylko jakieś tam miejsce, do którego przychodzi ktoś i coś robić. I na jakomu tak na sprawie, nie może być niczego innego, oprócz Bożego Słowa. Licznych, nijakiej, nie jakiś licznych, niejako, nie wiem, czego tam, rożewo, jakąś tam kwitoczka, czy tam donyckę, czy jakieś podstawki, czy kluczyk, czy jeszcze czegoś. Tylko i wyłącznie. Boże Słowo. Boże Słowo zapisane w kartach Świętego Ewangelia, w kartach Starego Nowego Zawitu. Tutaj mamy tak zwany lekcjonariusz, gdzie jest zbierana Cerkwa na dany konkretny dzień, na dany konkretny niedzielę, na dany konkretny period, fragmenty Starego i Nowego Zawitu, jakie mają składać w mnie całą kartę Bożego Słowa do mnie na dzisiaj taka katecheza. i pytanie, czy ty w cie wierujesz, albo nawet zapytają tym samym, co zapytuale Izraelitjane, to kiedy zobaczyli chleb, co zbiłe, jak wpało z nieba, co to se takie, co to se takie, co je w Charystia, co to se takie i do dzisiegodni to pytanie ono nie zmienia się. I to pytanie aktualne. I zresztą pytania bilsze trzeba by zadać osobliwo jak szczuja ja Jak to, powiruwa, ja w to, jest Jezus, Chrystus żywy i sprawiedliwy, pod chliba chleba i wina, jak sprawiedliwy w swojej motili, swojej krowi, to znaczy, tak jak ja, może sobie dotknąć, daję płodź, daję tę krowę, daję tę życie i wono jest jak ją i tu na ziemi wrze, a osobliwo na nebesach. I mogę zapytać, i to jest takie wielkie przed mną, tak dostępne. Po pierwsze, mogę i mają zustryte żywego Boga w Jezusie Chrystusie. Przez Niego spotykam i poznaję całą jedyno jedynego Boga w trzech osobach. osnowa naszej wiary. I w Jezusie Chrystusie spotykam Boga, ale zaraz w tym momencie to, co my zaraz nazywamy prawidłowo trzeba nazywać święta Mesa. Wschodnia cerkwa, wschodnia tradycja i my tak będąc wschodniej tradycji w kontekście mówimy służba Boża. Ja osobiście nie lubię tego nazwania w kontekście rozumienia zachodniej tradycji tego, co tutaj odbywa się. Dzieje. Tak, to Boże służenie. Це Божа служба, бо тут відбуваються ці Божі знаки Євхаристії, слова де в Східній церкви, воно так само дійсне, і так само справжнє, і є це саме в своєму основі. Але тут говоримо про святу месу, відбувається певна подія. Відбувається певна подія особистої зустрічі, з таємницю, стайну з Бога, який промовляє, з яким може зустрітися, з яким можу діалогувати, і якого я можу прийняти, і мау цього, і в який мене годує справжньою іжою на життя. І тут питання, чи я в це віру. І в першій частині сатої Месі називаємо літургію Слова, тут зустрічаю Бога, в слові. І в питанні, чи я вірую, в питанні, чи, в питанні, чи я, звісно, приходжу тут. nie dla togo, żeby zaspokoić te może jakieś tam swoje pragnienia, swoje mrii, swoje baczynia. Boże dajmy to, cece i ce, a jakimi znakami ty dokażesz, że ty za i dziejesz? Bóg promawlaje w tym, z tego wivtaria, z tego miejsca, zawsze kiedy ty zwracasz się do Niego i przychodzisz, żeby się z Nim w Jego słowi. To żywe i dziejewe Boże słowo jak dije w Tobie, w mnie, zawsze, nie zawsze, co w miu popatrzę ale wono je postojne, bo nie samym chlebem żyty my ale każdym słowem, szczo wychodzi z Bożych. co jest prawdziwe, i co jest tak na sprawdzie to, co ja szukam w swojemu życiu, co własne ustryty, poczuty, żyte na z tym Bożym słowem. I tak samo jak zjsrzcza inszą ludzyno, z początku jego poznaję, jego imia, kto win takiej, co jemu jedo w podobe, za ludyna. Czy przez зустріć, czy dialog, czy też co ja czuję i sam pro sebe Tak je poznania odnoho oden odnoho i też tiesnisze widnosy nabudojącia przez cze. i Z tej czastyny z зустріczy słową słowom, przechodymo w ewcharystyczną częścią. To, co nazywa się właśnie, I liturgia Chrystyna rozpoczyna się od Chodź z i potem takie e, słowa, jakie mają też towarzyszyć to gestu świętego w górę w serca, w górę serca. ma jakby podnieść te ręki w górę i włożyć do tej modlitwy, gdzie te ręki też skierowane na niebo. Czy oznaczają uchoru serca, żeby nasi serca, cud ludzki, nasi pragnienia ludzkie, żeby ja, jak ludyna tutaj z ziemi, podniosła się i widziała się z Bogiem, na niebie. I tutaj jest ta tajemnica, że w tym miejscu, zaraz my uczestnimy w niebieskim i ziemnym. My czuli w pierwszym czytaniu Angel i y, spożywała ludyna chleb angelów. I właśnie to niebo jest na ziemi, w pierwszej części w Ewcharystii. własne w tym momencie, kiedy tu zaczyna się ta tajna, daje pewni gesty, słowa, modlitwy i w tym nasza uczność. Sobór Watykański chciał nas nauczyć do tej wielkości i jaki która do Soboru była zwisno duże głęboko, duże wielko, jakże niedostępna. Podkreślona była ta pokora i tajność. Kolina Wely, czy u w wpaść na kolana przed wielkim Bogiem. I ten Sobór chciał nas douczyć do czegoś jeszcze większego. Do tego tomu, mowa. To mu ja mogę zobaczyć, co się dzieje. Do ja mogę uczestniczyć przez słowa. Ale tutaj konkretno, dzieje też to, co jest w mojemu codziennym życiu. To prawdziwe życie, je pożywa jedynego chleba І яке може заспокоїти мій голод, Бо багато чого я власне, потребую прагну. Мало цього можу бути як ці євреї, які казали, ну власне, зараз, а дай мені доказ Боже цієї правди, а де є, де є, о, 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 ну, знак цього. Я хочу побачити, я хочу досвідчити. Ale żeby to zobaczyć, żeby to doświadczyć, Pan mówi, trzeba powierzyć. Powierzyć w to, przeżywaj Mało Nie tak jak zaraz mamy możliwość, przychodzić tutaj. Każdy je jest Eucharystia, każdy dzień jest Święta Mesa. Każdego dnia ja mają tę możliwość przystupać i spożywać ten chleb niebieski. Prawdziwy chleb niebieski, jaki jest Jezus Chrystus, jaki jest żywy. Присутній, конкретний в цьому місці, тільки повірити в це, і з довірою пригодити і насичуватися. Господи, давай нам завжди цей хліб, бо багато в нас є голоду. І цей голод намагається людина різними способами заспокоїти, але не може. Друзів, любові, надії. А єдине тоді буде заспокоєний, коли я його по повіру. I co tak jak Jezus każe, że chleb życia, kto przychodzi do Mnie nie będzie chłodnowaty i kto wyryć u Mnie na nie będzie sprachłym Przychodź i odkrywaj siebie w taństwie eucharystii w spotkaniu z żywym Bogiem, który promawia, jaki daje siebie i daje uczaść. Mnie w Jego Bodzistwie. Tut jest ta tego, co ja, będąc na ziemi ze swoimi sprawami, mam udział w niebie. I ci moje wszelkie pragnienia, mi głód, jedynie tut może być zaspokojony. I nie bój się, drogi bracia i siostro, chcę w to uwierzyć. Nie bój się też szukać odpowiedzi na swoje pytania właśnie tut, w tym miejscu, w tym czas. Bo właśnie tu jest Twoje życia i wsi odpowiedzi. на всі твої питання. Нехай Господь наповнює кожного з вас своєю ласку, свою присутністю. Нехай не буде для вас цим покармом на життя вічне.